Stefan Galocz sport uprawia codziennie, jeździ na rowerze, a gdy jest pogoda, ćwiczy w parku. Jego zdaniem to sekret dobrego samopoczucia.
Zawsze uprawiałem sport w, w szkole, zawsze lekkoatletykę, piłkę nożną, bo to daje zdrowie, dobre samopoczucie. W tej chwili mam siedemdziesiąt prawie trzy lata i czuję się dobrze.
Sport to zdrowie, ale dla wielu to niewystarczający argument. Regularnie sport uprawia tylko co dziesiąty Polak.
Jedni z lenistwa, drudzy z braku, ja wiem, no nie wiem, odpowiedniego sprzętu, sal, nie wiem, pomieszczeń. No ale przede wszystkim chyba z lenistwa.
Do aktywnego stylu życia zachęcają organizatorzy trzecich wrocławskich Dni Promocji Zdrowia, które odbędą się w weekend we Wrocławiu. W sobotę w Parku Słowackiego pod hasłem Trzymaj formę odbędzie się bieg po zdrowie. W niedzielę organizatorzy będą namawiać do dbania o serce. W Ogrodzie Botanicznym w godzinach od trzynastej do osiemnastej będzie można wykonać bezpłatne badania ciśnienia tętniczego, poziomu cholesterolu i glukozy.